Cześć, witam Was w kolejnym odcinku unboxingu. Dzisiaj pokażę Wam model, co do którego nie zdawałem sobie w ogóle sprawy z tego, że istnieje. Na ten model zwrócił mi uwagę Roland. Dziękuję Rolandzie. Zacząłem poszukiwania, no i jeszcze udało mi się go znaleźć. Z tego wynika, że była to ostatnia sztuka, bo jak kupiłem, to już w tym sklepie nie był do znalezienia. Cóż to za model? Jak widzicie, TRAXX, TRAXX RegioJet. To, że zbieram, kolekcjonuję modele RegioJet, no to już wiecie, parę unboxingów było, jeden też film z pociągiem akurat zestawionym. I teraz tak, od razu Wam powiem, że jeszcze mam co najmniej dwa unboxingi do wykonania z modelami RegioJet i te wykonam, w najbliższym czasie możecie się spodziewać, ale tu jeszcze chwila o modelu. Dlaczego nie zdawałem sobie sprawy z tego, że ten model istnieje? No, yy, wyszukiwarka w Google, wyszukiwarka na eBayu, przeglądałem zawsze, co tam jest, albo na Willhaben kropka A T. Nigdy się na ten model nie natknąłem. Owszem, natykałem się na TRAXXa Piko, ale uwaga, TRAXXa z zestawu startowego, bo istnieje cały zestaw startowy RegioJet z typowymi wagonikami Piko bezprzedziałowymi. Oczywiście pomalowane tu są w żółte barwy, dokładnie znamy ten zestaw, znamy te wagony, bo one są w naszym zestawie z husarzem. Dziadostwo jakich mało, skrócone, brzydkie, do tego bardzo słabo jeżdżące. To jest moja opinia, opinii tej nie zmienię. I tam był TRAXX, tylko że tam był TRAXX jednosystemowy. Nawet nie zastanawiałem się nad poprawnością tamtego modelu, czy on jest poprawny, czy nie, mając świadomość, że TRAXX tamten na pewno do Polski nie wjedzie. I nie wiedziałem, że Piko również popełniło TRAXXa w swoim segmencie ekspert, o ile, oczywiście na ile jest to ekspert, to my się zaraz przekonamy. No ale co by nie było, taki model wydało, to ja się o niego wystarałem. Model był wydany parę lat temu, kiedy dokładnie nie wiem. Na stronie Piko już nie do znalezienia, nawet jako jakaś wersja archiwalna. Gdzieś tam pewnie może przez części dałoby radę znaleźć, ale już jakiś czas temu wypadł z oferty. Dlatego też i nie było go w sklepach, ja go sprowadziłem, znalazłem go z Rumunii i tu sprawdza się stara zasada przy poszukiwaniu modeli, modeli takich przeznaczonych na jakiś rynek, które były wydane jakiś czas temu i nie ma już ich na tym rynku, czyli modele wydane na rynek polski, wydane parę lat temu. W Polsce nie znajdziecie, w Niemczech też nie, bo to jest naturalny kierunek poszukiwań. Zresztą w Niemczech mieszka sporo Polaków, ale w takich dziwnych krajach, właśnie dziwnych, no może nie dziwnych, no z naszego punktu widzenia trochę dla nas jest to egzotyczne, jeśli chodzi o koleje, o modele kolejek, jak Rumunia, Grecja, czy nawet Włochy. Można czasem takie rzeczy znaleźć. To już parokrotnie udawało mi się takie modele jeszcze gdzieś tam zalegające w sklepach znaleźć. Tym razem akurat padło na Rumunię. Dobra, tyle wstępu o tym modelu. Jeszcze warto by było gdzieś, ale to później jeszcze się ten model znajdzie, znaczy oryginał, zdjęcie oryginału w internecie. Za moment zaprezentuję Wam już sam model. Tak, model przyszedł, jak powiedziałem, wydany w segmencie Ekspert, stąd stosunkowo niedawno, nie jest to na pewno sześć osiem lat temu, tylko dwa, pewnie trzy, ze trzy lata temu, ale teraz no, w czasach korony w zasadzie wszystko ze sklepów modelarskich znikało, teraz może się troszeczkę to przystopowało, jednak inflacja, galopujące ceny modeli, to, to nie tak łatwo. Model pięć dziewięć dziewięć sześć osiem, uwaga, właśnie to co powiedziałem, standard ekspert, aczkolwiek no, model z tej samej formy, bez pantografu, Lotos już sprzedawany jako segment hobby, także to jest takie trochę niezbyt fair. Ten model niczym się w zasadzie nie różni, to za moment wszystko zobaczymy. No i tak, tak to wygląda. Pudełko standardowe, czyli tu mamy kopertę całą z instrukcjami i tak dalej, porządnie zabezpieczony i to jest też ten szczęśliwy przypadek. Oj, wyciągam to pudełko. To jest też ten szczęśliwy przypadek modelu Piko, który nie ma od góry nakładanego, nie ma od góry o w ten sposób nakładanego, zapinanego plastiku, czego nie lubię, bo to ciężko się pakuje z powrotem, tylko należąco. Ale tak należąco to też jest z prostszymi modelami, które z boku nie mają delikatnych barierek, tylko no, jak w tym przypadku odlane wszystko razem z budą. No ale to omówimy za moment w kolejnej scenie.
Tak, to jest pora wyjąć model. Model fabryczny. Jak rozpoznać model zapakowany fabrycznie, który przecież nie ma żadnych tam od modelu wyciągniętego? Tu uwaga, wskazówka. Nie musi to być reguła, ale to jest właśnie to, czego nie lubię w modelach Piko. Jak już położą na folii ten model, to folia jest wzdłuż. Owszem, ma to swoje uzasadnienie, bo w ten sposób cały model jest, jest zabezpieczony przed tym, żeby lakier stykał się z plastikiem, na którym leży, ale skoro tak, to i powinno być, i w niektórych modelach Piko dodaje jeszcze jeden kawałek folii, który by przykrywał, chronił tą stronę przed styku z plastikiem, żeby twardy plastik nie ocierał o twardy plastik, tak? Bo może rzeczywiście to uszkodzić malowanie. Po tym poznać. Dlaczego? Dlatego, że no na ogół no ta folia poza tym, że chroni, to jest mega niewygodna i z reguły ja, jak wyjmę model i potem wkładam go z powrotem, w tym wypadku najłatwiej go wyrzucić, a nie ciągnąć za delikatne części, to układam folię tak, jak w modelach roco. Dlaczego? Dlatego, że... Och, wypadł mi. Aż się otworzyły pantografy. Na szczęście nic tu się chyba nie uszkodziło. Nie ma jak złapać tego modelu. Ja wkładam tak i wtedy wyciągam sobie bardzo łatwo. I tak samo bardzo łatwo mogę z powrotem zapakować, nie tak jak teraz, że mi po prostu wypadł, bo muszę go za coś złapać. Jak leży tak folia, no to ja za coś muszę złapać model. A tak położę sobie na ręce, biorę tak i go bez problemu umiejscawiam w pudełku. Stąd moje modele pakowane są wszystkie w ten sposób, na wzór roco. No dobra, spójrzmy w ten model. Czy coś się tu stało z pantografem? Nie. Ok, wszystko się ładnie zapina, go krzywo zapiąłem. Pantografy. Dobrze, że ślizgi pomalowane na czarno. Z jednej strony dobrze, z drugiej strony już tym modelem pod drutem nie pojadę, bo ta czarna oksydę szlag trafi. Stąd no taki model. A dlaczego miał złożone pantografy, jak jechał tutaj pod linią? Zaraz będę miał komentarz jakiś. No nie rozłożę pantografu, bo zaraz będę miał przeszorowane. Zdartą tą farbę będzie wyglądało brzydko. E, takie są powody i nie interesuje mnie, że kogoś boli w oko, jak ogląda filmik. Jak chcę zobaczyć jazdę elektrowozu pod linią kolejową jak należy, to niech wyjdzie na tory i zobaczy. Wtedy nie będzie miał wątpliwości, na pewno wszystko będzie dobrze, tak jak potrzeba, a nie ogląda filmiki z kolejkami.
Dobra, sorry za dygresję, ale naprawdę czytanie wielokrotnie tych samych komentarzy zwyczajnie jest irytujące. Dobra, model. Model określony jako ekspert, a jednak trochę hobby. Dlaczego? Poręcze podlane, odlane razem. Tu też dobrze pomalowane osobno. Wycieraczki odlane razem. To już taki standard, który może był kilkanaście lat temu do zaakceptowania i zrozumiały. Teraz już nie. No ale cóż, Piko ma formę i dalej będzie robiło modele, wydawało z tej formy dokładnie w ten sam sposób. Te pantografy, o których zacząłem opowiadać, że pomalowane na czarno, chciałem zwrócić uwagę, że one są ciut za duże, one są przewymiarowane. To są te same zabawkowe pantografy, które Piko do wszystkich starszych modeli wkłada. Dawniej wkładało też i do e, droższych, ale jednak krytyka rynku była duża, konkurencja była duża. Mówię o modelu Vectrona i uwaga, co się stało, Piko zdecydowało się przeprojektować i do nowych modeli Vectronów dokładać już ładniejsze, bardziej filigranowe modele pantografów. No a tak, model wygląda jak wygląda. E, głupie stwierdzenie, ale to jest dokładnie to samo, co choćby całkiem niedawno otrzymaliśmy jako Traxa przewozów regionalnych, jako Traxa P C C, e, czy choćby Traxa Lotosu, który no jednak jakby nie było w bardzo korzystnej cenie poniżej stu euro. Stąd no ciężko tutaj zrozumieć e, wrzucenie w kategorię ekspert za to, że są wcale nie ekspert pantografy, bo to są zabawkowe, one są hobby. No i to wszystko znacząco podraża cenę końcową, absolutnie nieadekwatnie do poziomu wykonania. To coś to tak samo można powiedzieć, mimo że dużo ładniejsze od M T B, ale to też jest ciut przecenione jak na poziom, który sobą prezentuje. Spójrzmy od spodu. Tak, na standard hobby to jest bardzo fajny standard, ale na ekspert przy obecnych nowych konstrukcjach Piko zdecydowanie jednak trochę za mało. To już chyba tak handlowo powinno w Piko trafić do linii Classic, jako stare formy, no, co tu dużo mówić. Samo malowanie bardzo fajne, matowe, nie jakiś błyszczący lakier, nie ma efektu trójwymiarowości, tu jest wszystko razem wylane. Dlaczego? Ciężko mi powiedzieć, może ta obudowa jest, nie, ona jest właśnie żółta, więc to wszystko jest namalowane i namalowane jest porządnie. Skąd wiem, że żółta? Dlatego, że tu jest niedomalowane na dołach tutaj ostoi mamy kolor, przebija się kolor żółty. Dobra, jak się dostać do środka, to już wiem, ale to gdzieś w kolejnej scenie.
Teraz gdzieś w kolejnych scenach, teraz, teraz, teraz. No już, dobra, po prezentacji. Nie mam innego Traxa w barwach RegioJetu, żeby przyrównać go tutaj z tym pikowskim, natomiast z chęcią dowiem się w temacie, czy w rzeczywistości istnieje taka lokomotywa, czy nie myliło mnie przeświadczenie, że to właśnie ta jest właściwa, a nie zestawu startowego, że muszą być te cztery, cztery pantografy, lokomotywa wielosystemowa. Skoro trzy osiem sześć może znajdzie się na polskim Milostanie, bo też taka jest moja idea budowania kolekcji modeli RegioJet, że te pociągi będą jeździć po Polsce, będą wjeżdżać do Polski. Tak mi się wydawało, jak rozpoczynałem dwa lata temu budowę tej kolekcji, że już tuż, tuż za parę miesięcy zobaczę, być może sfotografuję pociąg RegioJet. To się oczywiście nie ziściło, aczkolwiek częściowo się ziściło, bo wydarzenia wojenne spowodowały, że no, ten RegioJet zaczął siłą rzeczy wjeżdżać i już w tym momencie te pociągi regularnie, na razie po jednej trasie, ale jednak jeżdżą. No i dobra, to spójrzmy w takim razie na zdjęcia. Tu wybiorę sobie może te, bo te jest takie dosyć wykontrastowane, chociaż niewiele szczegółów. Znajdą się pewnie lepsze zdjęcia w internecie, ale niech już będzie to. No i proszę bardzo, trzy osiem sześć dwieście jeden, dokładnie to samo co, ta, co ten model. I może nie będę porównywał szczegółu po szczególe, tylko po prostu same z grubsza rzeczy, tak? Najważniejsze, wielosystemowa, rzeczywiście jest wielosystemowa ta lokomotywa. Fajnie by było jakieś zdjęcie dachu zobaczyć, żeby po prostu pokazać, że te pantografy, no to tak średnio. No ale choćby tu z tego zdjęcia trochę widać te poręcze, które tam są odlane razem jako wypustki. One może na malowaniu, tym malowaniu się całkiem nieźle prezentują, bo kontrastują kolorem. Żółte wymalowanie tej wypustki na srebrnym tle nie wygląda tak źle, natomiast jeśli to było jednokolorowe, niebieskie na niebieskim, czerwone na czerwonym, to od razu było widać ułomność takiego podejścia do odwzorowania tego elementu, że nie są to osobne elementy. To tyle w temacie porównania. A tak, no cóż, logo, barwy, malowanie jest na tyle na tyle jednoznaczne, że no, można się dopatrywać szczegółów konstrukcyjnych modelu, które się potencjalnie różnią, ale też znowu Traxy są też na tyle jednolicie skonstruowane, nie są to, to nasze S T czterdzieści cztery po rozmaitych naprawach, w rozmaitych zakładach czterdziestoletnie i starsze maszyny, które rzeczywiście jest tam sens porównywać modele i tak samo dla producentów nie zawsze jest łatwe <laughs> odwzorowanie danego egzemplarza, bo, bo forma przewiduje to, a egzemplarz jest tak, to, to, to tam łatwo nie jest. Tu z Traxami w zasadzie wszystko jest niemalże sztampowe, chociaż oczywiście różne wersje tak samo jak najbardziej istnieją. Dobra, to tyle w temacie porównania. Ja mówię, głównym celem tego porównania było stwierdzenie, czy ten egzemplarz jest modelem realnej lokomotywy, że nie jest to właśnie ta hobby zabawka, która jest w zestawie startowym, której nie mam i mieć nie zamierzam.
Tak, pora zajrzeć do środka. No i znowu, e, wiecie co, muszę się Wam przyznać, że w jakiś sposób byłem nakręcony, przez, przy, przepraszam, nie nakręcony, tylko przeświadczony o tym, że to jest model e, Traxa trzeciego, a jak nowy model Trax trzeci cieszyłem się, że mam model Piko i nawet też w temacie poprzedniej sceny, czyli porównania, miałem zaplanowane, że porównam sobie, ok, będzie to mój pierwszy model Traxa trzeciego, to porównam sobie z Traxem trzecim, który mieliśmy od, od Acme, bo to będzie właśnie mój pierwszy model, stąd będzie sens pokazywać różnicę. Tak miałem zafiksowane, taki miałem plan na ten film, po czym dopiero w pierwszej scenie, jak odszukałem po numerze katalogowym no, yy, sam model, bo wcześniej to po prostu miałem tylko taki obrazek, to się dopatrzyłem na zdjęciach, że to wcale nie jest Trax trzeci, tylko Trax pierwszej generacji. Yy, I cóż, no i jak podejrzewałem teraz, sprawdziłem sobie również na pudełku, dekoder N E M sześć pięć dwa, stary ośmiopinowy, których nie mam, których ostatnio już nie założyłem, bo nie miałem, do, do, do Eurosprintera, zdaje się, P K P Intercity i okazuje się, że potrzebuję kolejnego dekodera. Co cóż, będzie trzeba dokupić. Teraz nie założę, nie mam, ale pokażę Wam, jak to wygląda w środku. Gdybym kupił tą lokomotywę używaną, można byłoby się łudzić, że może ktoś nie wyjął, komuś się nie chciało, komuś się nie opłacało, ale nie tym razem. Jedna śruba odkręcona, a to dalej nie puszcza. Więcej chyba nie ma. To jest chyba tak jak w Eurosprinterze.
Dobra, puściło. Ajajaj, coś nie mam szczęścia do tej lokomotywy. Dobrze, że ona jest pancerna. Wyślizguje mi się dzisiaj cały czas. No dobra, tu pierwsza ta mi się wyjęła razem z obudową ciasną. Wkładam na miejsce tą płytkę oświetleniową i patrzymy. Tak, tu jest miejsce na ten, ten dekoder, dekoder, którego nie mam, stąd zmuszony jestem zamknąć to wszystko z powrotem. Nic tutaj nie wymyślę. Z tego też względu nie pokażę Wam, jak to jeździ po makiecie. No, nie ma to najmniejszego sensu, bo, bo zwyczajnie tutaj, <laughs> no cóż, w analogu mi po makiecie nie pojedzie. Ja muszę zwyczajnie kupić sobie jakiś zapas dekoderów. Wydawało mi się, że już być może mi w ogóle nie będą potrzebne, nie, nie uzupełniałem zapasu tych dekoderów, nawet przy poprzednim modelu mnie to nie skłoniło do, do zakupów. No bo co? No bo wtedy uznałem, że to jest identyczny, identyczny Eurosprinter, jaki już mam. Niech leży w pudełku bez dekodera, nie będzie mi potrzebny, bo już pierwszy jest wyposażony i w razie czego po makiecie tamten pojedzie. No a tu niestety nie mam drugiego identycznego, dekoder jest potrzebny, a zwyczajnie go nie ma. No dobra, to tyle. Sceny na makiecie nie będzie. Teraz za moment dalsza część filmu, a jeszcze powiem Wam, że już wspomniałem w tym filmie, że jeszcze będą dwa unboxingi modeli w malowaniu RegioJet i przy tym ostatnim, przy drugim, licząc od tego, nie w kolejnym, domyślacie się już, o czym chcę powiedzieć, że będzie model lokomotywy. Tak, i tam będzie z dekoderem. Uwaga, nie, nie zdradzę co, ale będzie nieco operacji z dekoderem. Jakich zobaczycie w odpowiednim odcinku.
Tak, tu już obejrzeliście film do tego momentu. Nie przeskoczyliście bezpośrednio w to miejsce, bo nawet nie udostępniam takich, e, takich konfiguracji tutaj w filmie e, YouTube, żeby skakać do kolejnych e, rozdziałów. Obejrzeliście wcześniej, no to wiecie, że nie założyłem dekodera, bo nie miałem, więc na razie tej lokomotywy nie zobaczymy w akcji na makiecie. Zwyczajnie póki co nie pojedzie, muszę ten dekoder dokupić. Natomiast z czym to można zestawić? I znowu tutaj odpowiedź jest bardzo e, prosta. No, z wagonami RegioJet, tak? To właśnie te lokomotywy głównie to prowadzą. E, choć e, można spróbować przeszukać internet, czy nie było czasem jakiegoś innego ciekawego zestawienia. Tu na Ilostanie mamy to. No to sprawdźmy szybciutko, bo Znam przykład jednej lokomotywy RegioJet, która będąc jeszcze w tym malowaniu prowadziła pociągi towarowe. Mowa o jednym z Vectronów E L L, który właśnie był wynajęty przez RegioJet, który później został chyba oddany i, i jeszcze w tym malowaniu prowadził. Nie mapy, nie mapy, tylko obrazki. I prowadził pociągi, będąc jeszcze w starym malowaniu. Wyglądało to całkiem śmiesznie, całkiem ciekawie. No tu nie widzę, co wcale nie znaczy, że takiego epizodu nie było, że ktoś kiedyś nie sfotografował. No ale to by trzeba było głębiej poszukać, jeśli ktoś się lubuje w ciekawostkach, to czemu nie. Póki co to jak na razie nie widzę żadnego innego przeznaczenia dla tej lokomotywy, jak, jak, jak prowadzenie pociągów osobowych, pasażerskich RegioJet. Czy kiedyś pojedzie? No myślę, że kiedyś pojedzie u mnie, no bo to jest jedyny model Traxa i pewnie trafi się coś do odwzorowania właśnie z Traxem. Jak widzicie, przykładów jest cała masa. Ile to kosztuje i gdzie kupić? Ja zapłaciłem za swój z przesyłką z Rumunii około, ile to mogło być, w lejach musiałem płacić. Leje kosztowały mniej więcej tyle, co kosztowało mniej więcej tyle, co, co, co złotówki. No i to tak równo mniej więcej wyszło, już nie pamiętam, czy na osiemset, czy na dziewięćset złotych. W każdym bądź razie nie było przekroczonej bariery tysiąca. I tak niestety jest to słona cena, nie jest to coś w granicach stu euro, jak powinno to kosztować, około pięciuset złotych, tylko właśnie te osiemset dziewięćset. Tanio nie było, ale był to jeden pewnie z ostatnich dostępnych egzemplarzy. Gdzie szukać takich modeli, tu mi ciężko poradzić, bo, bo sam miałem ciężko. Wiem, że Roland też z chęcią by kupił. Na pewno rynek wtórny, tak? Trzeba śledzić, ale ja pod kątem taboru w oznaczeniach RegioJet ten rynek wtórny przeglądam regularnie, czy to eBay, czy Willhaben, czy, czy Allegro. Na Allegro to generalnie jest tego mało i specjalnie nie ma ofert. Może gdzieś na jakichś czeskich portalach są jakieś takie typu ogłoszenia, czeskie portale, tam by to znalazł, tylko że tam no to jest bardziej zwykle kierowane do Czechów, Czesi sprzedają Czechom, nigdy nie próbowałem wyszukiwać tam modeli i pytać się, czy by przysłali do Niemiec, czy do Polski, mając świadomość, że gdyby chcieli to wystawić gdzieś dalej, to by trafiło to na portal typu eBay i tak dalej. Na eBayu Nigdy tego modelu nie widziałem, albo może, przepraszam, może widziałem, natomiast zasugerowany tym, że to pewnie jest model hobby, ten zestawu startowego, zwyczajnie to zignorowałem. Stąd tak, powinno to kosztować kilkaset złotych, wszak wysoki poziom tego modelu wcale nie jest, natomiast kupić go jest bardzo ciężko i teraz kliknę w shopping, może akurat coś gdzieś jest. No proszę bardzo, akurat gdzieś coś jest, ale nie łudźcie się, pewnie tego modelu zwyczajnie już nie ma dostępnego. Też tak kiedyś trafiłem, zdaje się, na tamtej stronie i no oczywiście magiczne słowo ausverkauft, wyprzedany. No, internet dzisiaj u mnie działa jak działa, nie najlepiej, ale to po prostu ładują się filmy na stronę i zwyczajnie wysycają mi łącze. Co by nie było, możecie sami spróbować poszukać, ale zaleca, zalecam tutaj dużą dozę cierpliwości, bo tych modeli, tych modeli zwyczajnie, zwyczajnie już nie ma. One się sprzedały i trzeba cierpliwie czekać, aż ktoś się pozbędzie z kolekcji.
Jak ocenić ten model? No, co tu dużo mówić. Zwykły model hobby, yy, sprzedawany jako ekspert. Na szczęście w miarę zgodny z pierwowzorem, stąd no aż tak nie oburza to, że, że wyjęty jest to ze standardu hobby. No tak jak mówię, bardziej to już Piko powinno przemyśleć i te Traxy sprzedawać jako klasik, ale podejrzewam, że e, nie ma po prostu modelu e, prawdziwego ekspert tego Traxa, więc no, nie decyduje się na taki krok, bo pewnie musiałoby się liczyć z tym, że musiałoby taniej sprzedawać te modele być może i by mniej zarobiło. Nie mam pojęcia, jaka jest prawdziwy powód, dlaczego tak jest, no ale należy uznać, że zdecydowanie marketingowy. Model obecnie, jak widzicie, niedostępny, ale cóż, ja jestem, byłem w zasadzie na etapie odkupywania różnych modeli, wyszukiwania, budowania kolekcji właśnie taboru w oznaczeniu RegioJet. Dawno śledziłem, że to było wydawane, tak jak inne serie, jak, jak Nightjet, jak Railjet, jak Flixtrain od jakiegoś czasu i też się zastanawiam, czy jak Flixtrain zacznie wjeżdżać do Polski, to czy też nie będę zmuszony paroletnie, paroletnie gdzieś tam braki nadrabiać. Tego nie wiem, może już bym nie podjął takiej decyzji. Trochę tego taboru RegioJet nakupowałem, okazuje się, że być może niepotrzebnie mam kilkanaście wagonów, kilka lokomotyw, a te pociągi dalej przez Polskę za bardzo jechać nie chcą, za jednym wyjątkiem.
No i to w zasadzie tyle, tak? Sam model, nic specjalnego, zwykły TRAXX, malowanie też już opatrzone, fajne, ale opatrzone, modeli dużo. Może Was trochę zanudzam tymi unboxingami, ale wydaje mi się, że jak modele nowego E T dwadzieścia dwa, S T czterdzieści cztery czy S M czterdzieści dwa, to moi koledzy z YouTube'a wszyscy na wyścigi prezentują. Ja pewnie jestem jednym z ostatnich, jeśli nie ostatni, który pokazuje ten model w unboxingu, to jednak na prezentację takich modeli w języku polskim to chyba dosyć, dosyć trudno będzie Wam znaleźć, stąd decyduję się w dalszym ciągu na kręcenie tego typu filmów. No to już pora zakończyć tą prezentację. Jeszcze tylko sobie cyknę parę zdjęć, które Wam pokażę. Dziękuję Wam za obejrzenie. Zapraszam do oglądania innych filmów, w tym jeszcze dwóch unboxingów modeli RegioJet. Żegnam się z Wami. Cześć.